Z tej strony Gracjan Marszałek i dzisiaj będziemy robić odcinek z naklejek UEFA Champions League 2014-15. Pierwsza paczka. Boję się, co w niej będzie. Dobra. Ach. Kurde. O, dobra. Jest. No kurde. O, są. Więc tak. Filipe Luis. Damy. H coś tam. Martins. James Rodriguez! Proszę Państwa, James Rodriguez! Kolumbijczyk, bardzo młody piłkarz. Dobra, druga paczka. Może teraz mi się uda. O. Gary Cahill. Adubedudu. Wabello. Masanic. I Pepe. Mam szczęście dzisiaj do Realu Madryt. Ostatnia paczka. Co będzie? Tak, proszę Państwa. Legenda AC Milanu. Tak, proszę Państwa. Jakiś Majacic i Herb. Dlaczego? Maribo, NK Maribo. Nicolas Gaitan i Marchisio. Więc to na koniec i cześć, na razie. Koniec.